Pan Jezus niech będzie pochwalony. Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszej kolejnej, bo już na naszej ósmej majówce spotkaniu ze Słowem przy boku Maryi, przy sercu Maryi. Dzisiaj nas Słowo Boże zaprasza znowu do wędrówki. Chcemy znowu wędrować. Gdzie tym razem powędrujemy? Albo inaczej, trzeba zapytać, gdzie wrócimy, bo wracamy w pewno kolejne miejsce. Z-, wracamy w miejsce, z którego właściwie wychodziliśmy na tej majówce, to znaczy wracamy na halę, gdzie są owce. Bo dzisiaj w święto, uroczystość świętego Stanisława dostajemy słowo, które nam mówi znowu o dobrym pasterzu i o owcach. Będzie krócej, dlatego że i tak mam dzisiaj już bardzo duży poślizg czasowy, ale zaczynamy od tego, co jest najważniejsze, czyli zaczynamy od słuchania Bożego Słowa. Wysłuchajmy. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za moje owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mojego, i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Kochani, dzisiaj z racji tego, że powiedziałem, że będzie krócej, na początku zapodam wam słowo, które będzie dzisiaj słowem klucz, to jest słowo walka duchowa. A więc jest to jedno słowo, które składa się właściwie z dwóch, walka duchowa. Któż z nas w życiu nie przechodził przez walkę duchową? Co to jest takiego walka duchowa? Skąd to się bierze? Pokazuje nam dzisiaj Ewangelia. Walka duchowa stąd, że bracia i siostry, pomimo tego, że jesteśmy w owczarni Pana, pomimo tego, że jesteśmy przez Pana chronieni, pojawia się w naszym życiu przeciwnik naszego zbawienia. Pojawia się diabeł, pojawia się diabeł, który jest jak lew ryczący, który szuka kogo pożreć i robi wszystko, żeby nas, jak czytaliśmy dzisiaj w tym słowie, żeby nas porwać i rozproszyć, żeby nas oddalić od Pana Jezusa, żeby oddalić naszą uwagę, żeby po prostu nas okłamuje, oszukuje, pokazując być może, że poza stadem będzie nam lepiej, że będzie nam bezpiecznie, będzie nam cudowniej. Rozpoczyna się prawdziwa walka duchowa. Co jest, bracia i siostry, Ważnego w tym słowie, które dzisiaj dostajemy? Ano ważne jest to, bracia i siostry, że w środku każdej naszej walki duchowej jest Jezus, który zawsze wychodzi nam naprzeciw, który chce nas bronić. Popatrzcie, Pan Jezus mówi o sytuacji, kiedy przychodzi wilk i On jest zawsze, w każdym momencie gotowy, żeby przyjść, żeby chronić swoje owce. Nie mówi tylko słów, nie rzuca tych słów na wiatr, ale potwierdza je czynem, to znaczy mówi, ja swoje życie oddaję za owce. Nie wiem, czy was to pociesza, ale w momencie, kiedy przychodzi na was cierpienie, kiedy przychodzi na was jakieś niezrozumienie, jakaś trudna sytuacja, przychodzi na was walka duchowa, przychodzi do was zmaganie, czy my przypadkiem nie zapominamy o tym, że w środku tego zmagania jest obecny Pan, który jest obecny, by nam służyć, który jest obecny po to, by nas obronić, by swoje życie oddać. Pan Jezus nie zawaha się oddać swojego życia. Pan Jezus przychodzi z tym słowem dzisiaj, żeby nas umocnić w tych wszystkich walkach duchowych, jakie w naszym życiu przechodzimy. No więc ktoś mnie zapyta dzisiaj, no dobrze, walka duchowa, walka duchowa. Pan Jezus jest obecny w każdej walce duchowej. Księże Łukaszu, a co w momencie, kiedy my przegrywamy walkę duchową? Przecież nieraz próbowałem, tyle razy próbowałem, tyle razy mi nie wychodziło, tyle razy wychodziłem z tej walki poobijany. No właśnie, bracia i siostry, co się dzieje, że przegrywamy walkę duchową w naszym życiu? Otóż to na pewno nie jest wina Pana Jezusa, bo Pan Jezus mówi bardzo jasno i wyraźnie, mówi słowa absolutnie tak bardzo mocne, jeszcze do tego potwierdza je swoim życiem, przykładem tego, że oddaje swoje życie za owce i On to rzeczywiście zrobi na krzyżu. Słowo Jezusa, które Pan Jezus tutaj mówi, odnośnie też do naszej walki duchowej, do rzeczywistości walki duchowej, przez Pana Jezusa zostały w stu procentach wypełnione. Ostatecznie, jeżeli nie wierzycie, popatrzcie na krzyż. Rozwiewa wszelkie nasze wątpliwości. Dlaczego więc przegrywamy nasze walki duchowe? Odpowiedź jest bardzo prosta, bracia i siostry, ponieważ jest taka płaszczyzna naszego życia, jest taka przestrzeń naszego życia, którą Pan Jezus szanuje. To znaczy taka owca, to znaczy ja i ty, możemy po prostu wybrać, możemy po prostu opuścić, po swojemu pójść, nie? Opuścić pastwisko, pójść za tym, co wydaje nam się piękne, co wydaje nam się tak bardzo pociągające. I to jest moment, w którym Pan Jezus nie może ciebie obronić, dlatego że po prostu czasami tego nie chcemy, dlatego że czasami szukamy po swojemu rozwiązania, dlatego że czasami próbujemy tak bardzo po ludzku, dlatego że po prostu czasami yy, po prostu czasami tracimy z naszego yy, serca, z naszego wzroku, o czym wczoraj mówiliśmy, yy, z punktu widzenia tracimy obecność Pana Jezusa. Yy, Odchodzimy, próbujemy po swojemu i to jest taki, taka przestrzeń, gdzie Pan Jezus po prostu nie chce, ponieważ bardzo nas kocha i szanuje naszą wolność. I to jest moment, w którym przegrywamy nasze walki duchowe. Ale jest jeszcze jedno słowo yy, mniejsze, które chciałbym bardzo mocno podkreślić dzisiaj też. Otóż, bracia i siostry, popatrzcie, jest jedna rzecz w tych wszystkich walkach duchowych, w całym naszym życiu ciągle pojawia się jeden problem. Jesteśmy wartościowi.
Otóż yy, kardynał Wyszyński powiedział, że nie oddaje się życie za plewy. To znaczy życie oddajesz za coś, co jest dla ciebie bardzo ważne, za coś, co jest dla ciebie absolutnie ważne, można powiedzieć. A więc skoro Pan Jezus oddaje życie za swoje owce i oddaje za każdą jedną owcę, to znaczy, że jesteśmy w Jego oczach niesamowicie ważni, że jesteśmy wartościowi. Wartość. Znasz swoją wartość? Znasz swoją wartość? Bo może od poznania twojej wartości rozpoczyna się tak naprawdę najprawdziwsza przygoda, to znaczy, no właśnie, to, że możesz zwyciężyć każdą jedną walkę duchową, ponieważ wiesz, że jest przy tobie ktoś, kto cię niesamowicie kocha, ktoś, dla kogo jesteś niesamowicie cenny. Ten ktoś ma na imię Jezus Chrystus, który jest dobrym pasterzem. Niech ten dobry pasterz was dzisiaj prowadzi i na cały ten dzień wam pragnę z serca pobłogosławić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.